Banknot pięćdziesięciozłotowy. Idę z nim do restauracji i zapłacę tym banknotem na przykład za obiad. Właściciel restauracji następnie wykorzystuje banknot do zapłaty za pranie. Właściciel pralni następnie wykorzystuje ten banknot, aby zapłacić fryzjerowi. Fryzjer natomiast wykorzystuje banknot na zakupy i tak dalej, i tak dalej. Po nieograniczonej liczbie płatności nadal pozostanie banknotem pięćdziesięciozłotowym, który spełnił swoje zadanie dla każdego, kto użył go do płatności, a bank wyskoczył z każdej transakcji płatności gotówkowej. Ale jeśli przyjdę do restauracji i zapłacę cyfrowo, na przykład kartą, opłaty bankowe za każdą moją transakcję płatniczą pobierane od sprzedawcy wynoszą trzy procent, czyli około półtora złotego. Podobnie jak opłata półtora złotego za każdą kolejną transakcję płatniczą lub ponowne na przykład pranie właściciela lub płatności właściciela pralni, płatności fryzjera i tak dalej, i tak dalej. Dlatego po trzydziestu transakcjach z początkowych pięćdziesięciu złotych pozostanie tylko pięć złotych, a pozostałe czterdzieści pięć złotych stanie się własnością banku. Dzięki tym wszystkim cyfrowym transakcjom i opłatom płacę tylko gotówką i polecam to innym.